Demerit tours and make some money, yeah, where will you move?
Jeśli Demerit wyruszy w trasę i zarobi trochę kasy, wyprowadzicie się?
Oh, this is good.
Tu jest fajnie.
Many people like this.
Wielu sąsiadów chce się stąd wynieść, ale ja zostanę.
What change? I don't want to change. It's good room.
Good.
Good room for me.
It's pretty apparent now that Demerit's not just in it for the fashion.
Gołym okiem widać, że Demerit nie podąża za modą.
Demerit hasn't changed at all, and they're one of the last bands to be playing the type of music they play.
To jedna z nielicznych kapel, które nie zmieniły stylu.
Whether it's the fashion aspects of punk, the way they dress and the way they look is what draws them to it, or the music.
Do kultury punk nawiązują ubiorem i muzyką. Tworzą wspaniałą muzykę, ale nie dla poklasku.
I mean, they make great music, but no matter how you look at it, they're doing it not because it's what's popular.
Grają tak, bo lubią.
They're doing it because it's what they want to do.
You know, I speak to a lot of critics from the US and from Europe who, when they come here, are always astonished by the freshness of the scene.
Często rozmawiam z odwiedzającymi Pekin krytykami ze Stanów i Europy.
And there was an English critic who said, you know, in England, there's nothing you can do that doesn't have a huge history behind it.
Są zaskoczeni świeżością tutejszej muzyki. Od pewnego Anglika usłyszałem, u nas trudno o nowe rzeczy, wszystko już kiedyś było, zostało wymyślone wcześniej, to ogromne obciążenie.
Whatever you do, someone's already done it. Whatever you think, someone's already thought it. And that becomes a real weight on top of everything. And in China, you don't feel that at all.
W Chinach tego nie ma.
Everything was discovered pretty much in the last 10 years over the internet.
Chińczycy poznali świat w ciągu ostatniej dekady dzięki internetowi.
So you'll have kids that are discovering Phil Ochs and Stravinsky and Velvet Underground all at the same time.
Młodzież odkrywa jednocześnie Phila Oakesa, Strawińskiego i Velvet Underground.
And so it's like opening up this enormous toy store to all these kids, and they're just rushing in, and just everything is interesting, everything is exciting.
Chińczycy przypominają dzieci w wielkim sklepie z zabawkami. Wszystko im się podoba i fascynuje. Cześć. Nazywam się Shilu Atom.
One of the first shows at Hedgehog, one of the first ones they did was at D22.
Jednym z pierwszych zespołów, które zagrały w D22 był Hedgehog.
Nobody knew anything about the band. It was a tryout show on a Wednesday night.
Nikt o nich wcześniej nie słyszał.
No one had ever heard of them before. We were sitting there behind the bar listening to the band, and I turned to Michael.
Siedzieliśmy za barem, spojrzeliśmy z Michaelem po sobie.
Also, we just looked at each other, we're like, this band is going to be huge.
Wiedzieliśmy, będą wielcy, powalili nas.
And they blew us away.
We have new bands and trying to nurture the scene and having smaller bands play with bigger bands, people actually learn about them.
Obok uznanych kapel przedstawiamy nowicjuszy.
肯定影响就是他给乐队带 来那个眼球嘛，他肯定是，比如第一次看 演出，他肯定是亮点，就 是会，也许没听过我们音乐的人会想，就是，哎，一个小女孩打鼓挺有意思，看一眼。
Atom jest naszym wabikiem. Ci, którzy nas nie znają, zwracają uwagę przede wszystkim na nią. Dziewczyna na bębnach to atrakcja.
基本现在最早我们乐队 刚组的时候，关注我们乐队可 能80% 都是因为关注他，但后来其 实我 们音乐也很棒，完了，所以也能持续的吸引到歌迷，所以
80% publiki przychodzi na koncerty ze względu na Atom. Ale reszta zespołu nie jest gorsza.
对，我觉得一个鼓手，如果他仅仅 鼓手好
这个的女孩。
Żeby kapela grała dobrze, nie wystarczy porządny perkusista.
的话，乐队不好，就是不会体现到他好的。其实开始跟 Hedgehog 没有找到一个合适的点，就是没 有把我自己女 孩的这种特点给发挥出来，就也没有把这优势给发挥出来。
Początkowo nie potrafiłam znaleźć wspólnego języka z kolegami z zespołu ze względu na swoją płeć.
然后后来是慢慢的，我就试着开始唱歌，然后发现跟那个主唱 一起唱，然后就是那种和声的那种感觉特别好，
Któregoś razu spróbowałam zaśpiewać razem z wokalistą. Wyszło naprawdę fajnie. Utwory zabrzmiały lepiej. Od tamtej pory wszystko się ułożyło.
然后歌就越来越好听，然后就顺利。
She's about the smallest girl in the scene, and she hits the drums so, so fucking hard.
Ona jest malutka, ale nasuwa ostro.
So some drunk hit the drummer of Hedgehog with beer bottle on stage.
Podobno jakiś nawalony typ uderzył ją butelką na scenie.
Over the drums and hit her while she was playing.
Rzucił w nią podczas występu.
Got up from behind the drums, reached down, picked up the beer bottle, walked to the stage, and handed it back to her.
Ona wstała, podniosła flaszkę i wręczyła ją facetowi.
She was pissed off.
Ja bym tego nie zrobił.
I would not have handed it to him, <laughs> but
心里什么也不想，就是打一个那个snare drum。
Grając na werblu całkowicie się zatracam.
she's extremely happy on stage, which is why people like to watch her.
Na scenie Atom kipi radością, dlatego wszyscy ją uwielbiają.
She like steals the show because everybody focuses their attention on her.
To ona przyciąga uwagę.
She's just pounding the drums, has this huge smile on her face.
Wali w bębny z uśmiechem na twarzy, ale wtedy
But that night she was angry.
była wściekła.
<laughs>
This is good for your body. Really?
To działa jak lekarstwo, nie żartuję.
Sure. Yeah. I'm not joking, really. If you have cold, you have fever, this one is very good.
Pomaga na przeziębienie, gorączkę.
It's a Chinese 白酒, spirit, hardcore.
Chiński spirytus, baijiu.
How much?
啊，再要一个这个。
肯定是真的吧？这个。 This one, you know, one time I drink one bottle and I forgot everything and fight with my friend.
Któregoś razu wypiłem całą flaszkę i urwał mi się film.
I don't know.
Podobno pobiłem się z kumplami.
It's a fucking dangerous, this one.
Nic nie pamiętam.
But you know, if you have cold, you drink a little bit, you will be get warm.
Ale przy przeziębieniu kieliszeczek nie zawadzi.
You never afraid of cold.
And what about this with the
Very nice.
Można go mieszać z syropem?
codeine cough mixture? Does that make you sick?
No, no, don't drink together.
Nie wolno, bo się wykorkuje.
<laughs> Yeah. If drink together, you will be dead.
<laughs> Really?
Yeah.
Oh, fuck.
For this one is how to say?
On jest bardzo
It's a very
Very strong.
mocny?
and you know, all my friends, the foreigner come here, everybody have the story about this one.
Zarówno moi kumple, jak i cudzoziemcy strasznie się nim upijają.
<laughs> Yeah, because everybody drunk with drink with this.
So
Shoe shine, shoe shine.
Czyszczenie butów.
Yeah, they have the special machine for skinhead.
Specjalna maszyna dla leniwych skinheadów.
Over here is very nice because they have the machine in Beijing, another building, they have machine, but they don't have oil.
W innym bloku też taka stoi, ale już bez pasty.
But here have the oil. Here. Lazy skinhead, yeah.
what is drinking legal in the car?
U was można pić za kółkiem?
Yeah, of course. For me, of course.
Ja piję.
I like drink syrup, beer, sometimes red wine, but I never drink Chinese baijiu.
Tankuję syrop, piwo, czasami czerwone wino, ale nigdy bajdzio.
So, but you drink.
Nie boisz się?
Yeah.
You drink. It's okay for you to drink?
If you drink in the car, police can check.
Zależy, ile się wypiło.
It depends how many you drink.
Jeśli podczas kontroli milicja stwierdzi, że ktoś przekroczył normę, zabiera go na posterunek i zamyka na tydzień albo dwa.
0.8, 0.10, something like that. They have the standard and they make sure you drink too much. You go to the police station 1 week or 2 weeks.
So what are you eating?
Co jecie?
This duck head.
To kaczy łeb.
Okay. Yeah. Nice. And what about the soup?
A zupa?
Head inside.
W środku jest móżdżek.
<laughs> Yeah. It's a brain. Brain failure.
Lubię kapelę Defekt Mózgu.
Brain failure. Yeah, brain failure here. <laughs> I
You like brain?
like brain failure.
Lubisz móżdżek? Lubię defekt mózgu.
But you know, in Beijing, I don't know why a lot of people, they like Olympic.
Nie wiem, dlaczego w Pekinie wszyscy zachwycają się igrzyskami.
Olympic. And just now, before you come in, we have this picture on the internet.
Tuż przed twoim przyjazdem w internecie pojawiło się zdjęcie Chińczyka z tatuażem na czole Pekin 2008.
One Chinese guy make tattoo on the face. Beijing 2008, Great Wall here, and here is Olympic something.
Tu chiński mur, z drugiej strony też coś.
Fuck.
Oh, wow. He's going to feel terrible when he's sober.
Gdy wytrzeźwieje, szlag go trafi.
Yeah, and they make a lot of picture. Yeah,
He's drunk.
Tatuują się wszędzie.
yeah, and make everywhere, you know, it's a boxing, swimming, and running, you know, all the sports.
Tu boks, tu pływanie, biegi, wszystkie dyscypliny.
Yeah, fuck.
Terrible.
Yeah.
You don't have too much freedom because the government will say, you do this, you don't do this, don't speak this, you speak this.
Potrzebujemy więcej wolności. Władze mówią, macie robić to, macie mówić to, a nie to.
It's dangerous. Yeah. For example, you can't speak punk in the TV.
Trzeba się pilnować. W telewizji nie wolno używać słowa punk, skinhead ani psioczyć na rząd.
Yeah. You can't speak skinhead. You can't speak government bad and about Olympic, too much building.
Igrzyskami można tylko się zachwycać.
Nothing. You just speak, oh, we have the good days every day.
Trzeba tryskać dobrym nastrojem, chwalić Chiny i igrzyska.
We love China. We love Olympic. Menace, menace, they call me menace. It's different because in China, the chairman say something, maybe the older people, they need to agree.
W Chinach wszystko, co powie przewodniczący, jest święte. Nie tak jak w Ameryce.
Not like American.
Facet przypomina przywódcę stada zwierząt, a nie ludzi.
He can do what he wants. It's like the animals king, not like people. You know, the animals is not like people.
Zachowuje się jak król małp.
For like a monkey, a lot of monkey, the monkey king, he can
Yeah.
Wszystko mu wolno.
do everything.
So you honestly just said that the chairman job is like a monkey king.
Naprawdę uważasz, że przewodniczący to król małp?
Yeah, maybe, yeah.
Chyba tak.
If you take the hash or weed in your pocket, see you, I think going to the, you know, it's the Chinese special name, the place.
Jeśli milicja znajdzie u kogoś hasz albo trawkę, facet idzie do psychiatryka.
It's like the hospital, but it's not hospital.
To gorsze niż odsiadka.
It's more bad than the jail.
Wiem od kumpla.
My friend told me when he
So what happened?
Palił marychę w domu, sąsiad zadzwonił na milicję.
just smoked weed in home, and his neighbor called the policeman. Hey, the young man smoke weed, and catch him, going to the hospital for check the piece, and after make sure you smoke weed, and go in the special hospital for 3 months, I think.
Młody człowiek pali trawę. Zgarnęli go do szpitala na kontrolę moczu, żeby się upewnić, że to marycha. W wariatkowie przesiedział 3 miesiące.
But it's very dangerous. It's not like jail.
Tam jest gorzej niż w więzieniu.
You're living with a lot of people together.
Panuje przeludnienie.
Yeah, 3 months.
Niektórych zamykają na pół roku.
And now some people told me it's half a year. A lot of young men, more it's students, they drink too much codeine syrup, and maybe 1 or 2 young guys is dead for that.
Mnóstwo młodzieży, studentów nadużywa syropu z kodeiną. Kilka osób od tego umarło, dlatego teraz z nałogu leczą operacyjnie.
So the government, they make the new special operate. The doctor from army, they put the boy on the bed, and then after you cut, you take a lot of things from your brain.
Lekarz wojskowy kładzie delikwenta na łóżku, obcina mu włosy i wyciąga mnóstwo rzeczy z mózgu. Potem gość już nie sięgnie po syrop.
After, you will never drink Syrup.
They found the cure.
They take off your memory about this.
Kasują pamięć.
Not memory, it means, for example, you like drink beer, they take this after you don't like beer.
Nie, nie pamięć. Jeśli ktoś lubił piwo, to potem już nie lubi. Zmieniają upodobania.
They can change your hobby. Yeah.
What do you think about
It's like, I think it's like a clockwork orange, you know?
Przypomina to mechaniczną pomarańczę.
First time I said, wow, it's a true clockwork orange in China, yeah.
Od razu mi się skojarzyło.
Yeah. So here, if you drink too much codeine syrup, the government can go and change your memory.
Chińczykom, którzy piją za dużo syropu z kodeiną, władze kasują pamięć?
现在在南方一个军区医院有一种手术，好多小孩会喝联邦
Operacje przeprowadzają lekarze wojskowi na południu kraju.
切脑叶，哎，你听说过这个是吗？
Słyszałeś o tym? Robią zastrzyk i wymazują z mózgu pamięć.
对，就是给你打一针，这东西把你 脑 叶里面东西给消除了。Yeah, after practicing, it.
Ludzie uczą się jeść od nowa.
Oh,
One more.
okay.
Jeszcze jeden?
It's gonna kill me.
Wykorkuję od tego, ja też.
It's gonna kill us both. Yeah, he said he.
I think the first time I think punk guy really need tattoo.
Moim zdaniem prawdziwy punk musi robić sobie tatuaże.
Yeah.
It looks really punk.
Inaczej nie jest punkiem.
Yeah.
But now I really like tattoo.
Okay.
Doesn't mean punk.
Nevin wie, że go odwiedzimy? Nie wie. Jest zimne piwo? Nie ma.
Cheers.
Zdrówko.
What do you think about drugs?
Yeah, drug. I no drug. I mean, I know many, many punk, many, many rock, drug.
Dragów nie biorę. Wiem, że mnóstwo punków ćpa.
Oh, I don't wanna learn for.
Nie chcę ich naśladować. Wolę zachować rozum.
I want keep my mind.
Yeah, and beer is not a drug, right?
Piwo to nie narkotyk?
Yeah, same drug. I think this time.
Działa tak samo.
He wastes a lot of time to drink beer, so <laughs> no time to use drug.
On żłopie mnóstwo piwa, nie ma czasu na ćpanie.
I like beer. Same drug. I think
Chyba już się upił.
From Mongolia.
Mongolska.
So you know it's good.
Smaczna?
I know you want.
Wiem, że chcesz się napić.
Is that going to make me sick?
Nie zaszkodzi mi?
Ah, yeah. I think this should have stayed in Mongolia.
Powinna zostać w Mongolii.
Finish this and
Zacznij od tego.
I would actually drink this before this.
Zacznę od tamtego.
<laughs> I feel like I'm going to get sick.
To chyba mi zaszkodzi.
The guys are saying that they're all feeling sick, but I'm not feeling sick, so.
Nie czuję się źle.
But if I drink that, I probably won't.
Po tym chyba się nie rozchoruję.
And yeah, but I won't
You die.
Nie zaszkodzi mi, bo zwrócę.
better.
I don't want to die, so I want to sleep.
Nie chcę umrzeć, ale się napiję.
Lulu. What are you doing now?
Co robisz?
Stop.
Uprawiam sport.
Tired.
Jestem zmęczony.
Why?
Czemu?
It's awful.
Ledwo żyję.
Nonsense.
To przez Nevina.
Last night, we been D22.
Wczoraj byliśmy w D22.
My boss, Nelly, he passed too many whiskey to me.
Mój szef Nevin spoił mnie. O mało nie wykitowałem.
Me die. Also, I lost my shirt, my remote shirt.
Straciłem podkoszulek za Ramonesami.
When I wake up, what the fuck is that?
Rano patrzę.
Hey, Pox.
Kurde, The Pogues, gdzie The Ramones?
Where's my remote shirts?
That's a good looking fish.
I know, it's patchy.
Fajna rybka.
It's my
Zrobiłam się na Betty Boop.
So,
I'm too cute for punk.
Na pankówę jestem za ładna.
And what does she think about punk?
Vivley nie lubi punku?
Live dangerously.
Ci faceci igrają ze śmiercią.
He plays the death game.
She just like Demerit.
Ona lubi Demerit, ale punku nie.
She don't like punk.
Doesn't like punk, yeah.
Oh, Spike.
Spike torturuje mnie psychicznie.
Spike does?
Serio?
Yes. Because he's sexy.
Tak, bo jest sexy.
I only have one rule. Is like you don't need to make lie to yourself.
Mam tylko jedną zasadę. Nie okłamywać samego siebie i robić, co dusza zapragnie.
You just do what you want. It's my rules. So,
Do you ever lie to yourself, though? I mean, as you said, do you ever break that rule?
Nigdy nie łamiesz tej zasady?
no, I don't think.
Raczej nie.
I have the rules.
Czasami tylko potrzebuję dobrej wymówki.
Sometimes I will give the very good explain to myself. <laughs> Yeah.
So sometimes you justify things.
Usprawiedliwienia?
Yeah. Sometimes fight, sometimes drugs.
Czasem się pobiję, czasem naćpam.
But always I have the good explain. Yeah, I have good answer, good reason.
Wymówka, jakiś powód zawsze się znajdzie.
Yeah. For me, I just go play for my music.
Jestem tylko muzykiem.
I don't care if you don't like me, you want to make trouble, I don't care.
Jeśli ktoś mnie nie lubi, czniam to.
If you don't want to make trouble, I don't make trouble for you.
Nikomu nie wchodzę w drogę.
Yeah. Because before some years, always have the fight in my gigs.
Kiedyś, kilka lat temu, ciągle lałem się na swoich koncertach. Nie wiem czemu.
I don't know why. Every time, all the time, it's only when the Miss Sandao play, the people will be fight.
Zadymy były tylko na koncertach Misandao.
And after, I think more people think, oh, they are make fight.
Czasami broniłem kumpli, czasami obcych.
But not every time for me. Sometimes My friend, sometimes for other people, <laughs> yeah.
They have a bad reputation of not necessarily the band, but their fans starting fights and causing problems at shows.
Oni mają kiepską reputację. Nie tyle zespół, ile fani, którzy rozrabiają na koncertach. Dlatego większość klubów ich nie zaprasza.
And that's the reason why most of the clubs won't book them.
Some people think we are sometimes make some fight.
Mówi się, że prowokujemy do bójek, ale to nieprawda.
It's not true. So sometimes we need to fight if some people make shit for us.
Biliśmy się, bo nas gnoili.
Yeah, yeah. Anyway, we not fight every day because it's too tired.
Codzienne zadymy męczą. Nie sposób walczyć co dzień.
Really? Yeah, too tired. If you fight every day. Yeah. We are skinhead, but we're not fighter.
Jesteśmy skinheadami, a nie chuliganami.
More enjoying the life.
Wolimy cieszyć się życiem.
So you don't want to.
Nie jesteście agresywni?
Yeah, I don't want to fight anybody, but if anybody want to fight with me, okay, no problem.
Nie. Ale gdy ktoś się stawia, bywa różnie.
Yeah.
At some point during this dinner, the mixture of codeine and baijiu was too much for my cameraman.
W pewnym momencie mieszanka syropu z kodeiną i baijiu zaszkodziła naszemu kamerzyście, który trafił do szpitala z uszkodzoną wątrobą.
He went into some kind of diabetic shock and ended up in hospital.
Zdjęcia musiałem kontynuować osobiście.
And I had to continue shooting by myself. And do you fight with a weapon or do you fight with your
W walce używacie broni czy gołych pięści?
No weapon, because if I no fight, I will bring weapon.
Tylko rąk. Mam broń, ale to nie moja bajka.
<laughs> But yeah, just happen on the street. Yeah.
There have been some issues before, like earlier on, there was like a Japanese promoter that did a lot of stuff, and like Nissan Dao would like go to shows that he did and like storm the stage and like demand to be paid and like beat him up he didn't pay them and he never paid them, so he just like beat the crap out of the guy.
Dawniej dochodziło do incydentów. Kiedyś na koncert zorganizowany przez działającego tu promotora z Japonii wtargnęli chłopaki z Misandao. Spuścili facetowi manto, bo nie płacił im za występy.
Like that sort of skinhead stuff.
Jak to skinheadzi.
I don't quite, I mean, a lot of the skinhead stuff I don't totally understand in Asian countries, you know, for the most part.
Osobiście nie bardzo rozumiem skinów azjatyckich. W Korei też jest ich mnóstwo.
But I mean, I can, there's a lot of skinheads in Korea as well, and I mean, it also kind of confused me, but I guess it's more about a sort of a nationalism thing as opposed to a white
Mam wrażenie, że tutaj nad rasizmem góruje nacjonalizm.
Is it?
supremacist thing. But
Do you think, yeah, <laughs> they're not
yeah.
Chyba nie głoszą wyższości rasy białej.
really white supremacists, are they? Do you think that they're racist, though?
Yeah, I mean, the other guy, they wouldn't have done that to like a Chinese promoter, but since he's Japanese.
Nie są rasistami. Chińskiego promotora by nie stłukli.
What was it about? Why did you fight?
O co się pobiliście?
Because the bad, bad people do the bad things.
Źli ludzie napsuli nam mnóstwo krwi.
We need black.
Did he win?
Yeah.
Byliście górą? Tak.
So he go to jail. Because in China, if you fight with the people, two people fight.
Kolega trafił za kratki, bo w Chinach, gdy pobity ląduje w szpitalu, aresztują tego
One is in the hospital, okay. Take another one.
Yeah.
drugiego, a on pokrwawił pewnego dupka.
Because he made the fucker. Yeah.
Right. How long were you in jail?
Długo siedziałeś?
他说你不可能啊。
Co to, przesłuchanie?
Yeah.
Oh yeah, I know, but
Okay.
I ask you dumb questions because I want to see it on film.
Zadaję głupie pytania, bo w filmie nie chcę niczego ubarwiać.
I want to make you look like, you know, real people.
He stay 10 days. So if you wanna make the sex and the violence just enough drink for him because it's very dangerous.
Przesiedział 10 dni. Gdybyś chciał zobaczyć seks i przemoc, wystarczy go upić. To niebezpieczny typ.
All right.
Yeah.